Misericordia Domine. Tabletki na dobre samopoczucie. Kiedyś mówili, dokąd idziesz, Panie? Nie opuszczaj mnie biednego. Dziś tak samo wołam w ciszy do serca Twego. Ciężkie czasy, dużo do zrobienia, bo zły wiatr wieje i wszystko rozwiewa i zmienia. Lecz w sercach ludzi głębokich uczuć wiara nigdy nie zginie. Oni Ciebie jak dawniej kochają i uwielbiają Twe imię. Boże jedyny i wszechmogący, Quo vadis, dokąd idziesz, Panie? Patrz, na kolana klękamy, nie odwracaj zagniewanego oblicza, Panie. Daj siłę i moc wyrwać się z mocy szatana i wyrwać tych słabych, nękanych nałogami, tych, co jeszcze nie znają Ciebie, Władcy i Pana. We wszechmocy Twojej każdy z nas, Tyś jeden, jedyny. Moce piekielne Ciebie nie przemogą. Przez tyle lat, przez ludzi czekany, ratuj, ratuj ten naród nękany. Postaw straże niebieskie nad naszą drogą. Ty, Boże mocny, i Ty, Boże błogosławiony. My wiemy, że złe moce Ciebie nie przemogą. Wlej sercom nadzieję i otuchę. Ratuj ten świat pokaleczony i przez złego ducha tak wiele razy zniewolony. Osiągnął to, co planował. Ludzi pokaleczył i źle pokierował, bo ludzie w szatana nie wierzą. Niektórzy śpiewają, tak jak kiedyś. Oj, dana, dana, nie ma szatana, a on jest w ludziach, a on jest w świecie, w tych wszystkich nieszczęściach, które jak śnieżyca okropna świat i zamiecie. Tyś Pan, Tyś Bóg, Tyś wszechmogące niebo, ratuj nara, naród nękany w tej chwili tą najgorętszą potrzebą, którą jest obrona Twoja. Ratuj, ratuj Ty i Królowo nasza, Najświętsza Matko, Święta Anno, zastępie świętych, bo gdzie Bóg, tam żyje świat przez niektórych ludzi nieznany i niepojęty.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.